100 lat niechaj
Żyje nam.
Logarytm
100 lat, 100 lat,
100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam.
I jeszcze raz,
W nos mi wleciało!
Lat, lat, niech żyje nam.
100 100 lat, niech żyje nam!
Czaisz? W nos mi to wleciało!
A kto?
Daniel!
Magical! Good. A teraz,
Ej, gościu,
a teraz Wypali się i dmuchamy.
Tyle kiedy. Czekaj, bo to mi w nos wleciało w prawą dziurkę.
Patrz, bo to się zajęło tego.
Ty!
Jara się!
Od świeczki zajęło się.
Dobra,
Wyciągnij to. Okej, bo to zaraz zajęło
Nie, zostaw to.
Zgasiłem za jednym razem!
To zostaw to.
No, a pomyślałeś życzenie?
Dobra,
Nie powiedział.
Nie, ale pomyślałem, że ktoś ma takiego długiego nosa z mojego życia i... Aaaa, nie! Cały rok zepsuty będzie! O nosaczu pomyślałem, że ma taki długi nos ktoś.
Hajcuje się dalej.
Całe lata będą
Dmuchaj!
Czekaj, niech to się spali.
Ale się hajcuje.
Uważaj na klawisze. Dobra, już gaśnie.
Teraz No.
To jest płomień już taki prawdziwy, nie?
To psika, nie?
Zdmuchnij to, bo...
Nie, dobra, żartowałem.
Dawać gaśnicę!
O, brawo! Udało ci się.
I nie kupujemy już u tej baby nic, ty.
Jakaś chińszczyzna chyba.
Wszystko zepsute.
Jakaś chińszczyzna.
Czapeczki, kurde, bez gumki. O, ale...
A miały być czapeczki.
O, ale to się jarało, ty, rozumiecie? Zaraz straż przyjedzie.
Jo, pewno.
O Boże.
No dobra,
No na suficie czujnik dymu żeśmy je masz ten
Na szczęście to nie apartament, nie?
Ja, ale znowu jajami rzucą. Jak odpowiem.
To ci nic nie da. Ty. Dobra, wywietrzy się. Przestań,
Dzwońcie po straż, tak jest! Nie no, nie dzwońcie.
Ty, trzeba to wyrzucić, bo to się jeszcze tli, wiesz?